Hej, cześć wszyscy, witajcie. Odcinek informacyjny na kanale Skoda Gadać na temat Patronite'a. Tak, Patronite'a. W momencie publikacji tego filmu pojawia Wam się link w opisie i zarówno na obu stronkach zwykłej Skoda Gadać i na Skoda Gadać Forum i może tam jeszcze u Daniela udostępnimy, zobaczymy.
W opisie.
Na czym będzie polegał Patronite? Chcemy trochę ruszyć nasz kanał, żebyście mogli mieć częściej filmy, bo wiadomo,
Ciekawsze też te filmy.
ciekawsze, będziemy mogli po prostu robić więcej rzeczy w krótkim czasie, a tak to troszeczkę musimy czekać zawsze, a to zanim pieniądze nam jakieś wpłyną, a to nam jakaś część tam przyjdzie, po...
Albo ktoś się nad nami zlituje.
albo ktoś się nad nami zlituje, wiadomo jak to jest. Był temat poruszony mojej Felicji, co tam, co tam, jak tam z nią. Na razie zostaje, na razie zostaje. Zobaczymy po pierwszych, pierwszym miesiącu w sumie Patronite'a, jak to będzie wyglądało. Ponieważ nie ukrywam, żeby utrzymać dwa samochody, potrzebuję dosyć potężnych środków finansowych.
A u mnie trzeci.
U Ciebie jeszcze jest trzeci.
Chociaż to jeszcze jak póki jak ma się jeden, to jesteśmy w stanie tak po jednym samochodzie utrzymać.
Tak.
Natomiast teraz mamy trzy samochody, z czego ja też staram się na faworyt dokładać, która tutaj za nami sobie stoi.
Póki, póki można. Tak. Która za nami sobie stoi dzielnie z nowym bagażnikiem.
No, więc nowy bagażnik, słuchajcie, piesek z kiwającą główką wpadł.
Tak, wszystko Wam przebitki teraz porobię.
Staramy się tutaj, więc mamy trzy samochody na utrzymaniu.
Tak.
Ty coś tam tobie wpada do kieszeni, aczkolwiek
Mi wpada do kieszeni, są to, to są grosze, bo to są na przykład trzysta złotych na miesiąc yy, po odliczeniu wszystkich moich kosztów yy, jako instruktora, bo ja odprowadzam dosyć spore stawki miesięczne, mam takie do odprowadzenia po prostu.
no, ja jesteś instruktorem zumby, ja jestem instruktorem jazdy konnej, dokładnie szkoleniowcem P Z J-u i ja pracuję charytatywnie w stajni z kolei.
Tak. Więc wiecie, jak to wygląda, po prostu to nie są... No nie, nie mamy zarobku, Daniel ma tylko tyle co przez wakacje, tak naprawdę.
No tyle co przez wakacje, ja z tego muszę opłacić cały rok, muszę opłacić yy, tak blacharkę, muszę opłacić ubezpieczenie, muszę opłacić benzynę, bo jednak gazu nie chcę w Skodzie.
No wiadomo, nie ma. No Felicji też nie ma, no faworyt ma, bo złombol.
A muszę jakoś do pracy dojeżdżać, a lecz no, moja praca nie jest płatna w pieniądzach, tylko na przykład wsiadam sobie na konia dwa razy w tygodniu, mogę sobie konia wypożyczyć. To niby też oszczędność, oszczędność w sumie sto złotych tygodniowo, natomiast yy, znaczy sto złotych, no to wiesz też, ja raz w tygodniu siadam, słuchajcie, no po prostu wolontariat, yy,
No dokładnie. No jak najbardziej. Wiemy jak jest po prostu, tak? Ja też powiedzmy wolontariat, bo to są takie pieniądze, że no w paliwo pójdzie i nic nie można zrobić przy samochodzie.
więc dwa samochody na dwie osoby utrzymujące dwie, dwa samochody, tak.
Spoko. Dawaliśmy radę jeszcze.
Dwie osoby utrzymujące trzy samochody, ciężko. Natomiast jeśli wpadnie czwarty, do mnie drugi, no to już będzie...
Plus yy, to już yy, to padniemy, po prostu padniemy, już nie damy rady, po prostu samochody będą jeździły na słowo honoru. Na trytkę, na tej zasadzie.
Ja myślę, przecież u ciebie cały czas na drucie wybierak się trzyma.
U mnie jest wybierak na drucie, ale się tego nie boję powiedzieć, tylko po prostu jeżeli sami, żeby nie było, ten film jest nagrywany tylko dlatego, że wy na naszym forum zadecydowaliście w postaci szesnastu głosów, odejmując nasze dwa, które niechcący się kliknęły, Yy, i nie da się ich odkliknąć. To jest czternaście osób, które zdecydowały się nam, nam pomóc. Nam, nie tylko mi, tylko nam. Ponieważ Golden to jest projekt wspólny, a że moja Felicja pod względem lakierniczym się nadaje bardzo do...
Blacharsko, lakierniczo.
Nadaje się do przeróbek po prostu, bo warto ją zrobić, bo jest niezła, jak na Felicję, jest niezła.
Dobry stan.
Klapa to jest oddzielny temat, klapa jest elementem wymiennym, ale mówimy o blacharce takiej reszta, podłoga,
Kielichy, progi, podłoga, tylne błotniki.
nadkola do, i tak do wycięcia, ale to jest najmniejszy koszt. Także wiemy, jak to, na czym to polega i żebyście nas nie zrozumieli źle. To nie polega na tym, że my chcemy was wykorzystać, że my chcemy mieć fajne samochody, a my nie zrobimy z nich żadnego Goldena, żadnego Laurina, zaraz, że zaraz sprzedamy tapicerki i będziemy mieli zwykłego Elixa i po prostu zadbane samochody jeżdżące. Nie. E, pieniądze, które wy nam przekazujecie w tym momencie, bo robimy projekt po, po projekcie, po prostu nie będziemy robili dwóch projektów naraz, ponieważ nie ogarniemy. E, zarówno miejsca, mamy projekt Złombol i Golden na, na pierwszym planie, tak troszeczkę sobie tak to, no i Laurin też, ale Laurin jeździ cały czas.
Na razie mamy projekt Złombol. Znaczy Laurin jest, że tak powiem, od pięciu lat robiony i...
Tak. No i wiadomo, tam zostało zamontować w większości rzeczy.
Tylko... Tak, zostało tak naprawdę tylko wymonto-, zamontować, bo technicznie jest sprawny. To to, że ma zawieszenie dwudziestojednoletnie z przebiegiem dwieście pięćdziesiąt sześć tysięcy, dwieście pięćdziesiąt siedem prawie tysięcy, to inna kwestia, spełnia to jeszcze tam powyżej dwudziestu procent sprawności, więc nie wymieniałem, bo też mnie nie stać.
To już inna kwestia. Inna kwestia. Tak, i właśnie od razu będąc przy...
A nie chcę kupować takiego za tysiąc, tylko raczej już taki za trzy cztery tysiące, takie z wyższej półki.
No nie, takie już takie lepsze. I w sumie będąc już przy zawieszeniu, to powiedzmy sobie, że Felicja u mnie ma bardzo dużo nowych części zawieszenia i szkoda byłoby mi ją nawet za dwa tysiące ją sprzedać, ponieważ ja wsadziłem w nią dwa i pół tysiąca przez rok.
Do swojego przełożenia.
W mechanikę. W samą mechanikę, gdzie części są tanie. Bo nawet, dobra, to nie są oryginały, to są zamienniki, ale dobrej jakości w miarę staram się kupować. Mimo że mam y, czujnik jeden od Wika, trudno, no mam go, działa, tak? Spełnia swoją jakąś funkcję, chłodzi mi tą chłodnicę faktycznie. Ym, ale samochód, patrzę teraz na niego, bo stoi przed nami. Nie jestem wam w stanie jej przełączyć, ale mogę się odwrócić na chwilę, tak? Ona tutaj stoi, żeby nie było, samochód cały czas za mną jest, to my sobie po prostu oparliśmy się o fawo, żeby jak się patrzy na samochód, się łatwiej o nim rozmawia troszeczkę. Ehm, także Patronite rusza, pokażcie siłę, pomóżcie nam. Ja bym chciał, teraz trochę będzie mi to ciężko zrobić, ale się e, przed wami ukłonić, przed wszystkimi, którzy chcą pomóc, którzy jeszcze nie, zadek- nie zadeklarowali nawet swojej pomocy, ale chcą, żeby Golden żył, żebyśmy my spełnili nasze marzenie. Marzenie niejednego Czecha, niejednego Polaka nawet
I myślę, że coś, co Skoda by doceniła, sam koncern by docenił, bo nie, nie ukrywajmy, Skoda docenia wszelkie ingerencje w seryjne modele swoich samochodów.
doceni. Tak.
I to jest bardzo, ja za to bardzo lubię Skodę, że jednak je-, jest tutaj, interesuje się tym.
Nie, Skoda po prostu lubi. Skoda jest taką marką, że oni są dosyć przywiązani do swoich starych modeli, do swoich modeli, którzy po-, które po prostu pozwoliły jej przetrwać.
Do swojej historii i tak dalej.
No, Faworyt, Felicia między innymi. Są takie dwa modele z ostatnich wypustów czeskiej jeszcze Skody, e, które uratowały ją po prostu przed bankructwem.
Czechosłowackiej.
Jeszcze czechosłowackiej, tak.
Przedlift projektowany w Czechosłowacji.
Jeszcze tak, jeszcze tak.
Dopiero Polif prze-, prze-, ten przeprojektowany w Czechach.
E, już przejęły, przejęli, Volkswagen już przejął potem.
Mm, tak.
Troszeczkę.
Yy,
Wiemy jak jest. I żebym wam nie przedłużać, po prostu na czym polega ten Patronite, wy wpłacacie, e, załóżmy sobie próg pięć złotych, jak ktoś chce mniej, jak ktoś chce więcej dziesięć złotych. Po prostu co miesiąc jest to z waszego konta pobierane automatycznie, chyba że anulujecie subskrypcję, to wtedy jakby
To dopiero po trzech miesiącach można anulować subskrypcję.
tak.
I tak, żeby nie było, że tylko robimy samochody, my nimi jeździmy.
No to was wyjdzie trzydzieści złotych, to jest, nie odczujecie tego nawet.
Mamy projekty Pickup, Cliff, Golden, V R, V R S,
E, tak, w sumie jeszcze, póki nie zapomnę, przepraszam, ci przerwę.
Rapidki różne.
Przepraszam ci przerwę, bo chodzi o Goldena jeszcze.
No.
E, Golden nie będzie samochodem na co dzień, żebyście nie zrozumieli tego źle.
Na spoty, na spotkania z wami.
To będzie samochód na spoty z widzami, po prostu laweta, pick-up, off-road jak już będzie, laweta, a jak nie, to będziemy po prostu go zapinać w inny samochód.
Tak.
E, na razie.
Natomiast te wszystkie inne Blue Sky na pewno zrobić.
Ona będzie. Zrobimy, wszy-, mamy plan, żeby...
Eee, to jest o Felicjach oczywiście, bo o faworytach chcemy L S, mamy L S-a, chcemy L S E zrobić osobny.
Tak. I w sumie więcej faworytów nie chcemy, bo tutaj nie ma za dużo wersji.
Eee, tak, eee, ja chcę sto trzydzieści pięć, sto trzydzieści sześć Rapid zrobić na pewno, jakąś inną starszą.
Tak. Po jednym modelu takim
Skoda Boost, nie pamiętam jak to jest tam dwanaście zero trzy, jakoś tak.
dwanaście jakoś, tak, tysiąc dwieście trzy.
Eee, słuchajcie, te samochody nie wszystkie będą do nas, bo część po prostu wleci jako kolekcja na żółte, że kolekcja Skód.
Jakoś tak. Tak, jako kolekcja.
Natomiast niektóre z nich będą do wygrania dla was, do wygrania dla was będą robione.
Ale to wszystko zależy od was, od waszego zaangażowania, ponieważ
Yy, tak, nas na to póki co nie stać, ale w planach właśnie mamy wykonanie przynajmniej dwóch, na pewno już jeden taki stuningowany mocno właśnie dla was, dla widzów, przy czym to wy będziecie decydować, jakie chcecie tam bajery, yy, mieć.
tak. Jak, jak on po prostu, to będzie robione na odcinkach. Wszystko co, będziemy ankiety robić, na przykład zawieszenie.
Będziemy robić, będziemy podsumowywać tam co jakiś czas.
Robimy zawieszenie, czy chcecie ją niżej, czy chcecie na przykład, żeby była seria. Będzie na przykład taka ankieta.
Na przykład.
Zadecydujecie, że chcecie ją tam, tam te trzy centymetry opuścić, okej.
Nawet większe koła da się, lecz przy większych kołach zrobimy tak, że nie na zasadzie wsadzam wielkie, większe koła i nie wiem, co się stanie.
Tylko będą czternastki sto osiemdziesiąt pięć na przykład.
Ja bym powiedział inaczej. Może nawet piętnastki, szesnastki, lecz najpierw będzie wyrobiona homologacja.
Opona będzie. Znaczy chcemy robić zgodnie ze sztuką mechaniki.
Tak, tak jak w Polsce wchodzi w prawo, był poprzedni film właśnie o tym, poprzedni, przedostatni, ten filmik o tych oponach, tak dalej, o kołach.
Tak. Dosyć istotne. Ale nawet w tym poprzednim wspomnieliśmy o tym, bo to było nagrywane.
Yy, tak, no to po prostu też my na te wszystkie przeróbki, jakie będą, światła dzienne, tak dalej, to wszystko nie będzie robione na odwal się, tylko na wszystko będzie zdobyta homologacja, w związku z czym legalne szesnastki, koła szesnaście, piętnaście, wy wybierzecie jakie chcecie koła, tak żeby to ładnie leżało, obniżone, tak dalej.
Tak. Tak samo jak na Goldena, wszystko będzie homologowane. Tak. To jest po prostu... Yy, my robimy, może w kooperacji z Neo Garage tam coś pogadamy, bo dzisiaj byliśmy. E, bardzo sympatyczna obsługa i jak pani nas zobaczyła i nie wiedziałem, że to jest pani, która obsługuje to biuro, ona po prostu czekała, aż mechanik otworzy od środka.
E, nie spodziewałem się, że ona tak zareaguje na Fawo.
Tak.
Ona tak bardzo powiedziała, że ten zapach tego samochodu to już, to, no, to już zrobiło na niej takie wrażenie i ona nawet tam nam przedłużyła tam troszeczkę ten czas, tam nie goniła nas. Raz nam tylko zwróciła uwagę, że już przekroczyliśmy godzinę i po prostu tam, żebyśmy się zbierali.
Tak.
Ale to nie jest ten temat. Z Neo możemy wejść we współpracę, może nam po prostu udostępnią stanowisko na przykład w nocy.
Ja już się o wlepy pisałem, pytałem, niestety mają tylko takie duże.
Mhm.
Na razie jeszcze dopiero to draczkuję, jak to powiedzieć.
No dobra. Ogarniemy, ogarniemy temat. Także macie zarysowane, jak my to chcemy.
Tak.
Patronite jest na samochody, nie na nasze życie prywatne, nie na paliwo. Patronite jest na utrzymanie na razie, powiedzmy sobie, Felicji.
Utrzymanie i rozpoczęcie projektu na pewno Golden.
I, i jak już będzie Golden na dobrym poziomie, to zaczniemy robić klify, zaczniemy robić pick-upa.
I myślę, że najpierw, zależy co najpierw wpadnie w nasze ręce, być może jedno ze starych skód kupimy, też zrobimy.
Tak. To też zależy od Was tak naprawdę.
Będzie w osobnym materiale, nasze projekty będą w osobnych materiałach, myślę, opisane, zrobimy taki materiał, jeśli chcecie oczywiście.
Tak. My, pamiętajcie, my jesteśmy dla Was, Wy jesteście dla nas, uzupełniajmy się, twórzmy rodzinę, pokażmy siłę, trochę jak teraz jak Michu z M cztery K zrobiłem, pokażmy siłę, niech to się niesie w internet i róbmy.
Dokładnie. Jakby nie było, gdyby ktoś tak nam zarzucał plagiat, my się Michem inspirowaliśmy.
Od samego początku i przepraszamy, że ucięło nam trochę nagrywanie, maksymalna wielkość pliku, jednak to jest Full H D w tym momencie nagrywane.
Też w sprzęt też zainwestujemy.
Sprzęt też zainwestujemy. Sprzęt nie jest dosyć, nie jest drogi, ale jak mamy wydać na sprzęt, a na samochody i nie mieć co nim nagrywać, to też zrozumcie, że to jest bez sensu. E, dobra, żeby wam nie przedłużać, bo materiał ponad dziesięć minut, pewnie z dwanaście będzie miał docelowo.
Dokładnie.
E, bardzo serdecznie dziękujemy, że jesteście, że się udzielacie, że tworzycie z nami taką rodzinę. E, spota wam zorganizujemy na pewno na koniec sezonu. Nie będziemy tacy, żeby zostawić was, e, bez...
I na początek przyszłego też będzie, ale już taki inny spot. Zobaczycie, dowiecie się.
Zobaczycie, zobaczycie wszystko w filmach.
Będzie wydarzenie utworzone na dniach, żeby już zacząć zbierać chętne osoby.
Tak, wszystko w filmach, wszystko w wydarzeniach.
Na naszej grupie facebookowej. Wszystko macie w opisie filmu.
Daniel tym, tym razem wstawi.
Jak nie zapomnę.
Haha, zawsze, zazwyczaj zapomina. I potem jest... Yy, i po...
Bo ty nigdy nie wstawiasz. Dobra, nie kłócimy się, słuchajcie.
Nie kłócimy się.
Eee, dziękujemy.
Dziękujemy jeszcze raz, że jesteście. Ja się kłaniam nisko za chęć pomocy przy Felicji.
Bardzo nisko.
No nie mogę, bo jakbym chciał się bardzo nisko pochylić, to o, widzicie, co ja musiałbym zrobić, żeby stabilizacji nie...
Dokładnie. Słuchajcie.
nie...
Widzimy się na kolejnych materiałach. I co?
Módlmy się, że Felicja z nami zostanie.
Cześć!
Cześć, do zobaczenia.